Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akilianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety, 15 lat temu planeta Akilian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w pucharze Galactik Football. 15 lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akilianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactik Football.
W poprzednim odcinku Galactik Football.
Na zmianę wyniku została nam już tylko druga połowa.
May, jeżeli chcesz być sławna, musisz zacząć strzelać bramki.
Byłabym lepszym napastnikiem. Jestem pewna.
To ja mam być pewien, May.
Ambasadorze, jest pan na pewno dumny ze swojej córki.
Wiesz, co to znaczy? Będę mogła zostać w drużynie.
To bardzo dobrze dla drużyny i dla mnie.
Jeżeli dziś wygramy, będziemy walczyć o puchar. Oddech!
Niedługo znów się spotkamy, Arch!
Jeżeli chłopak ma oddech, to nie jest to przypadek. Metaflux pojawił się tam z jakiegoś powodu.
Zlodowacenie Akilian to była moja wina.
Nikt się o tym nie dowie, dopóki będziesz robił wszystko, o co cię poproszę.
Unadar, planeta Rykersów. Odcinek 7. Ulubieniec trenera.
Fantastyczna drużyna z Akilian wystąpi w Pucharze Galactik Football. Już wkrótce rozegrają swój pierwszy mecz przeciwko Rykersom. Uch, aż mam gęsią skórkę. Pozwólcie, że przedstawię wam graczy. Oto D-Jock, gwiazda ataku, chociaż daleko mu do Micro Ice. Dalej Fran, nasz niesamowity obrońca. I Aito, śpiąca królewna. A oto nasz kapitan Rocket. Jest również May. Słówko do kamery?
Przepuść mnie!
O.
Dzięki.
Opowiadaj dalej.
Niech ktoś inny opowiada. Mnie się odechciało.
Nie martw się, Klep. Nikt się nigdy nie dowie, dopóki będziesz robił wszystko, o co cię poproszę.
Dobrze się czujesz, Klem? Wyglądasz na zmartwionego.
Ależ nie, w porządku. Trochę boli mnie głowa, to wszystko. Już prawie jesteśmy. Zajmę się lądowaniem. Przygotujcie się, dzieciaki, podchodzimy do lądowania. Na Unadarze będziemy za 7 minut.
Same chmury. Zupełnie nic nie widać. Czy to na pewno ta planeta?
O kurczę, co to za zapach?
Unadar jest mocno zanieczyszczony. Możecie mieć problemy z oddychaniem. Proszę, załóżcie lepiej to.
Hej, Klemp, czy ten dym jest toksyczny? Halo, Klemp! Jesteś tu? Hej!
Tak, tak. I co się stało?
Pytam tylko, czy ten smog jest bezpieczny dla zdrowia.
Na pewno nie zaszkodzi nam przez te kilka dni. Możecie najwyżej mieć problem ze snem. Dopiero po 37 dniach występują mutacje na poziomie komórki.
Jejku, super!
Jak oni mogą tu mieszkać? Na takiej planecie? Rykersi od dawna mają dużo gorsze warunki do życia niż my, Tia. Tak to już jest, żeby przeżyć. Trzeba się przystosować do istniejącej rzeczywistości. Załóż z powrotem maskę, Tia.
Nie będzie nam tutaj lekko.
Jaki masz pokój?
Taki jak wasz. Macie telewizję?
Kilka poprawek i będziemy mieli.
Dobrze się czujesz, Tia?
Okropnie przygnębia mnie ten krajobraz.
Nie martw się, rozgromimy rykersów i wracamy. Spójrzcie, co tutaj przyniósł robot. Czyje to jest?
To May. Oddaj jej. Wszędzie tego szukała.
Zwariowałeś? Kto ci pozwolił zaglądać?
Założę się, że wróci za 5 sekund.
Skąd ten pesymizm?
Obsługa!
O co chodzi?
Chcesz z nami pooglądać telewizję? Znalazłem coś. Czy to twoje?
Oddałeś jej torbę?
Tak, wzruszyła się. Pogadamy później.
Udało się! Znalazłem kanał Rykersów.
Cześć! Powinniśmy poważnie porozmawiać o jutrzejszym meczu. A? Chcę omówić z wami kilka ich zagrywek.
Cicho! Teraz oglądamy telewizję.
Zetrzemy ich na miazgę! Rozdepczemy jak robaki!
O, ona jest czarująca. Na pewno ma złote serce.
Kiepsko się czuję. Wpadnę do Dame Simbai. Dobranoc, chłopaki.
Dobra, my też się zbieramy. Chodź, stary.
Dobranoc. Po tym, co zobaczyliśmy, tylko mój brat może zasnąć.
D'Jok, śpisz? D'Jok, śpisz?
Jak mam spać, skoro świecisz mi po oczach?
Przepraszam, coś nie mogę zasnąć.
W tej sytuacji to nie dziwne.
A niby w jakiej sytuacji?
Micro Ice, nie mów, że tylko ty tego nie zauważyłeś.
Czego?
Jesteś zakochany.
Zakochany? No co ty, w kim?
Naprawdę myślisz, że jestem aż tak głupi? Daj sobie na wstrzymanie. Na pewno jej zaimponujesz, jeśli jutro zagrasz dobry mecz. Ale żeby tak się stało, musisz być wypoczęty.
Może masz rację, D'Jok.
Zawsze mam. Dobranoc.
May, będziesz na obronie z Franem. Na tej pozycji jesteś najlepszy. To moja ostateczna decyzja.
Od meczu z Rykersami dzielą was godziny. Jesteście gotowi na starcie z gwiazdą tej drużyny, Kernor?
Przekonamy się na boisku.
Dobrze radzimy sobie w beznadziejnych sytuacjach.
Rocket, podobno jesteś bratankiem trenera Archa. Czy właśnie dlatego zostałeś wybrany kapitanem drużyny?
Wiedziałeś?
Nie.
Czemu nam nie powiedział?
Rocket jest dobrym piłkarzem. To, że jestem jego wujem, nie ma nic do rzeczy.
Witam Państwa ze Stadionu Unagar. Przed nami pierwszy mecz kwalifikacyjny Pucharu Galactik Football. Rykersi zmierzą się z debiutantem rozgrywek, drużyną Snow Kids. Jak sami widzicie, atmosfera jest gorąca. Możemy się spodziewać dziś wielu emocji. To będzie ciężka próba dla Snow Kids. Po raz pierwszy zmierzą się ze słynnym metalicznym krzykiem zawodników Rykersów. Lecz nie zapominajcie państwo, że triumf w Pucharze Galactik Football wart jest wszelkich poświęceń. Widzimy, że Arch i jego zawodnicy zajęli już miejsca w swoich kabinach. Mecz rozpocznie się lada chwila. Jedyne, co mogę powiedzieć, to Go, Snow, go!
Mam tylko nadzieję, że nie sparaliżuje ich trema. Bawcie się grą, jak tylko umiecie najlepiej. Od was zależą losy meczu.
Go, Snow, go! Go, Snow, go!
Ten program oglądają Państwo dzięki firmie Technoid. Z Technoid życie jest prostsze.
To May, to moja córka! Spójrz!
Tak, widzę.
Wszystko w porządku? Och, to mój Micro Ice.
Go, Snow, go!
Używają metalicznych krzyków.
Dalej, Tia! Dawaj!
Och, to musiało zaboleć. Ci zawodnicy ważą po 150 kg. Same mięśnie. Tia na pewno to odczuła.
Spokojnie, nic jej nie jest.
Grajcie zespołowo, chłopaki! Uważajcie na nią!
Z 40 metrów chyba nie strzeli.
Aito, obudź się!
Nie!
Weźcie się w garść!
Na pewno jej zaimponujesz, jeśli jutro zagrasz dobry mecz.
I... Nie hop?
O nie! Co oni robią?
Och, nie! Obrona Snow Kids tym razem naprawdę zawiodła. Nie, nie, nie!
Gdzie podział się oddech?
Co ty robisz? Powinnaś być na obronie.
Doprawdy trudno mi zrozumieć, co wyczyniają May i Micro Ice. Zamiast współpracować, rywalizują ze sobą.
A i to chyba niepotrzebnie wyszedł z bramki. O nie! O!
Wstawaj, musisz wytrzymać. To jeszcze nie koniec.
Dobra, Rocket, wiemy, co mamy robić.
To, że masz wujka trenera, wcale nie znaczy, że jesteś mądrzejszy.
Na co czekacie, co? Nie pamiętacie, po co tu przylecieliśmy? Zacznijcie wreszcie grać w piłkę. Jak można poważnie was traktować?
Nie wiemy, gdzie jest oddech.
Oddech pojawi się, jeśli zaczniecie współpracować. Nie marnujcie czasu, biegając bez celu po boisku. Grajcie jak przystało na drużynę, a oddech powróci. Powinno między wami iskrzyć, a na razie tak się nie dzieje. Naprawdę drużyny Snow Kids nie stać na nic więcej? Jeśli dalej będziecie tak grać, wykończą nas, słyszycie? Wykończą! Pobudka!
Za chwilę sędzia rozpocznie drugą połowę spotkania. Myślę, że drużyna Snow Kids będzie chciała pokazać się z lepszej strony. Tia podaje w tempo do D-Jocka. D-Jock zwodem mija obrońców.
Dalej! Właśnie tak! Dobrze!
D-Jock wyzwolił oddech.
Nareszcie!
Bramkarz zaatakował napastnika już w polu karnym. Panie sędzio, za taki faul należy się czerwona kartka.
Spokojnie, nic mu nie będzie. Jest lekko zamroczony.
Faul! Będzie kara!
Co? To niesprawiedliwe!
Cóż, dobrze, że nikt jej nie poobijał.
Co ty możesz wiedzieć o galaktycznej piłce nożnej?
Nie denerwuj się, to tylko chwilowe niepowodzenie.
Hej, jesteś ślepy? Jak wcześniej był faul, to go nie odgwizdałeś. May zagrała czysto. Halo, jest tam kto?
To niesprawiedliwe!
3-0 dla Rykersów. Praktycznie jest już po meczu. To bardzo smutne. Co ja mówię, to upokarzające.
May, możesz podać mi gazetę? O, dzięki.
On się do tego nie nadaje.
Tak, został wybrany kapitanem poza naszymi plecami.
Arch wyraźnie go faworyzuje. To rozbija drużynę.
Nie musiał przechodzić przez testy tak jak my.
Racja. Żaden z niego kapitan.
Przestańcie już! Poza tym, to nie jego wina, że beznadziejnie zagraliśmy.
Może, ale nie potrafił nas zmotywować.
To moja wina. Nie sprawdziłem się.
Wszystko się ułoży. Wiedzą, że jesteś dobrym zawodnikiem.
Wiedzą również, że jestem bratankiem Archa. Dla nich jestem tylko ulubieńcem trenera.
To nieprawda, Rocket. Arch jest dla ciebie surowszy niż dla innych.
Proszę, Tia, zostaw mnie samego. Nie chcę teraz towarzystwa.
Lądujemy. Rozpakujcie tylko swoje rzeczy i za parę minut spotykamy się w pokoju rozmów. Dobrze, zacznijmy.
Trenerze, nie ma Rocketa.
W następnym odcinku Galactik Football.
D'Jok, Tia, co się dzieje?
Nowy projekt? Mogę zobaczyć?
Nie dotykaj tego!
Rocket zaginął.
Jesteś na mnie zła przez Rocketa, tak? Nie możesz nas obwiniać za jego ucieczkę.
D'Jok! Mówiłem ci, że to zły pomysł!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Aleksandra Rojewska. Dźwięki montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Leszek Zduń, Adam Bauman, Iwona Rulewicz, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński, Magdalena Krylik, Stefan Knothe i inni.